Cześć, z tej strony Mixer Zdzisiu i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy w Sonic Frontiers, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, a my przechodzimy już do filmu. W ostatnim odcinku tutaj udało nam się wejść, więc teraz jakby tą wieżę. Coś robimy z nią, nie wiem co. No i jeszcze jedna będzie do zrobienia. To jest Giganto. Nie, tak, to jest Giganto. Czyli pier- ten pierwszy tytan, pamiętacie widzowie? Pierwszego tytana, Giganto. Następ- później był Wyvern, a na końcu Knight.
Chaos Gem Juain Garkin Gwain Debut Hurainte. Indau Blue, Twin Strike zwei Chaos, Toyu Zain Schweiste. Oanshidyu, Minga Jure.
Wyłącz ostatnią wieżę, gdzie ona jest? Tutaj. Zaznaczamy sobie. I tam. Czy to jest? Chyba ten, co przyszliśmy? Nie, nie przyszliśmy, bo, bo by czegoś takiego nie było. Więc tędy zejdziemy sobie. Mogłem od razu zejść. Albo że zginiemy z upadku, z wysokości. No raczej nie. No właśnie. Ostatnia wieża. Mam nadzieję, że na tej ostatniej wyspie nie będzie walki z każdym z tych tytanów, czyli z Giganto, z Wyvernem i z Knightem. Sama walka z Knightem może być, ale walka z Giganto albo z Wyvernem, albo co gorsza z wszystkimi trzema. Na, na jednym Super Sonicu to nie.
No. Mam nadzieję, widzowie, że nam się uda tą wieżę zrobić. Że ona nie będzie jakaś trudna, naj-, najtrudniejsza. No co jest? No ja próbowałem zaskoczyć z tego. Dobra. No i znowu to samo, tylko tym razem na wcześniejszej wieży. Tak będziemy robić. A jednak nie, jednak cały czas na tej samej to robiłem. W razie czego? Aha. Dobra, ja, ja chcę... <clears throat> O, trochę niżej. No nie! O! No. A! No. No i czemu on mi przeskakuje jakoś głupio? Aaaa! No. Okej. Ja może po prostu nie powinienem... O. Dobra. W ten sposób.
Dobra, jest. I jeszcze raz. Jest. Dobra. I... Dobra. Dobra, mamy <clears throat> kolejne. Czemu widzowie tu się poruszam tak wolno, a nie tak szybko? Ze względu na to, że boję się, że spadnę. Że zbyt pod górę yy, wejdę i spadnę. A chyba nikt nie lubi dać. No to... O! Co ja miałem zrobić? Dobra, jest. O to chodziło. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Dobra. Przechodzimy. Co na razie nie możemy przestać. O, tu możemy sobie przestać. A siedem minut odcinka to, to na luzie. A ja myślałem, że mamy trochę więcej. Nagrywa się, tak? Tak. Dobra. I... Dobra, tutaj. No i okej. Dobra, i jesteśmy. O. Takie coś. I to jest najprawdopodobniej do cofnięcia się. Ale jeszcze, jeszcze nie cofamy się, bo teraz tutaj robimy coś. Obawiam się, że może być znowu walka z Tytanem.
Dim three,
Giganto znowu.
Des Lesh
Nie. Nie mówcie, że będzie walka z lepszym Giganto. To jest jakiś lepszy Giganto. Proszę, nie mówcie, że będzie walka z lepszym Giganto. Wyvern, tam był Wyvern. Giganto. Widzowie, ja się boję, że znowu będzie walka z Tytanem. Widzicie? Tam jest... Spada Giganto, to jest Wyvern, ten latający. Nie, Giganto spada na zie- ziemię. Ale czy to jest ten stary Giganto? Ten, z którym już walczyliśmy? To jest Knight. Ten nowy. Boję się, widzowie. Dobra, na szczęście polecieli do góry. Ale z Soniciem coś się dzieje. O, Amy jest normalna. Knuckles też. I Tails też. A tu ona z Eggmanem. <clears throat> Nie wiem, jak ma na imię, więc powiedziałem ona. O nie! Amy widzi, co się z Soniciem stało. No i co teraz? Ukończono wyspę Rhea Island. Teraz ostatnia, która będzie zakryta. Czyli będziemy robić to, co na Kronos, Ares i Chaos. Najprawdopodobniej. Bo w trofeach widziałem, jak mówiłem w... Nie pamiętam już jakim odcinku, że sprawdzałem sobie trofea i było...
Oh, Sonic,
I było tam coś.
What happened to him?
He took on so much cyber energy, it corrupted him.
Meaning?
He's stuck between realities.
My only regret is you denied me the pleasure of finishing you off, rodent.
We must get you back into cyberspace, immediately.
I just got out. That was the whole point.
I ran millions of simulations. The only way I can keep you alive is if you're not here when it gets out.
When what gets out?
Since time immemorial, I have languished here. Blocks
Domyślam się, że ona powiedziała to Eggmanowi tylko dlatego, że <clears throat> chce uratować naszego Sonica.
And consume all.
No, no, you don't. I'll mobilize the Egg Fleet and blow you out of the sky.
It won't be enough. It triumphed over the Ancients' technology. My simulations show a success rate of zero percent.
No. Sonic worked too hard for us to give up now. Those visions we saw, we can drive back the corruption and bring him back.
Anything for Sonic.
No nie mówcie, że teraz będziemy grać Amy, Knucklesem i Tailsem. Nie, tak nie. Abym chciał latać jako Tails.
Sonic, I want you to see the hero I become.
Sonic, you still have love to share with this world too.
Sonic, we're even after this. Ha!
A jednak nie. Ale co z Tailsem, Amy i Knucklesem?
Thank you. I won't let you down.
Oh, good. He's back. Huh?
This is our chance. I never simulated a scenario where Sonic helped, since you never authorized it.
I still don't want to.
Please.
<clears throat> Sonic, I hereby induct you into the Eggman Empire and order you to save us all. Understand? This is not an alliance.
If that's how you want to spin it, Doctor Ego Man.
Eagle Man.
Sage, you will help me find the Chaos Emeralds.
A Sage ona ma, dobra.
Sonic won't be fast enough.
Hey, wow!
As you command.
No nie mówcie, że ona będzie nam w czymś pomagać.
Szmaragdy chaosu, odkrywanie mapy. Chyba będzie tytan. Co? Uranus Island. No dobra, ale najpierw ja bym chciał jakąkolwiek emkę, bym coś na mapie widział. Co to nam dało? Dobra, w tamtą... Nie, my jesteśmy... My jesteśmy... O! Jest M K, jest M K, jest M K. Jest. Dobra. Najpierw będziemy odkrywać mapę tymi M K-ami, no bo... Tak. Aha, dobra. E, e, czas jest? Czy nie? Nie, dobra. Bo musimy na wszystkie wejść, nie dotykając podłogi. Dobra. No to było łatwe. No dobra, chociaż coś widzimy. I wiemy, gdzie jest następna M K i wiemy, gdzie jest portal. Tylko no właśnie, my nie mamy zębatek. To musimy odkrywać mapę, bo potrzebujemy zębatki. Yy, potrzebujemy zębatki, żeby móc... Sage! Koko starszy, Koko pustelnik, Koko starszy. Okej, wiemy, gdzie jest Koko starszy. Otwiera wszystkie ikony. Sage, Koko starszy, Koko pustelnik, łowisko, skarbiec ze szmaragdami, strażnik, pamiątka. Hmm? Okej, tajemnica wyspy, wyzwanie, portal. No dobra. Czy... Czy to będzie to, o czym myślę? Czy to będzie tak? Tak, Sage. O, ja chętnie pokonam tego przeciwnika.
Bo fajnie się go pokonuje. Znaczy, fajnie się go pokonuje, jak już wiem. Nie, to są normalne serduszka, to od Amy. A nie, to są pamiątki po Sage. Zbieraj te pamiątki w kształcie serca, aby porozmawiać z Sage. Pamiątki można znaleźć na wyspie poprzez eksplorację. No dobra. No czyli tak jak wszystkie inne pamiątki. No, czyli robimy... Czyli najprawdopodobniej będzie walka z Tytanem. To to. Dobra. Dobra, czyli to trzeba parować. No dobra. Mam zębatkę. No ale jedna zębatka nam nic nie da. Pomimo tego, że <clears throat> możemy jakby portal odblokować, no to wolę sobie mapkę zeksplorować. No więc wiecie. Mm. Dobra, tak będzie łatwiej. Okej. Pęta. Złap spadające kule. Co? Aha, spadającą kulę jedną.
Jeden skarbiec, najprawdopodobniej potrzebujemy siedem szmaragdów. A nie, dwa, okej. A na razie nie musimy iść. To jest sejf. O? Nie. Kokosnaczy? Kokopsalnik? Łowisko nie. Skarbiec nie. Strażnik nie. Pam a pamiątka, dobra. A. <clears throat> No dobra. Co tam? Dobra. A, no dobra. E, no to e, ja sobie jakby widzowie, wiecie, podblokowuję tą mapkę, e, więc subskrybujcie, ko- komentujcie, oceniajcie. Był z wami Mixer Zdzisiu. Do zobaczenia, pa, cześć!